Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy historia, którą znasz na temat tego, kto był pierwszym prorokiem przed Mojżeszem, naprawdę odzwierciedla całą prawdę? Zostaw swój komentarz i opowiedz nam, czy kiedykolwiek czułeś, że coś nie pasuje do narracji, którą opowiadano nam od dzieciństwa. Dziś zanurzymy się w tajemnicę, która rzuca wyzwanie wiekom interpretacji i może na zawsze zmienić sposób, w jaki rozumiesz Pismo Święte i samo początek ludzkości. Bo co, jeśli powiem ci, że przed Mojżeszem był inny prorok, jeden, który choć zapomniany przez większość, pozostawił cichy ślad w historii stworzenia i w ustnych tradycjach, których starożytni kapłani bali się dzielić. Imię ukryte w cieniu, czekające na objawienie tym, którzy mają uszy, by słyszeć. Czy wierzysz, że historia ludzkości wciąż skrywa nieodkryte sekrety? Chcemy poznać Twój głos i Twoje odczucia. Zostaw swój komentarz i powiedz nam, co myślisz o tych tajemnicach, które łączą nas z niebem. Zagłębiając się w starożytne strony Tory i śledząc korzenie proroctwa, napotykamy szept, który przenika czas. Szept człowieka, który chodził z Bogiem, zanim prawo zostało dane Mojżeszowi. Człowieka, którego świadectwo, choć owiane zasłoną tradycji i interpretacji, rzuca wyzwanie naszemu zrozumieniu tego, kim naprawdę był pierwszy prorok i jaka była jego rola w dramacie stworzenia. Nie możemy zapominać, że Księga Rodzaju nie tylko mówi o stworzeniu świata i upadku człowieka, ale także oferuje nam przebłyski tych, którzy w środku zepsutego i opustoszałego świata odważyli się podnieść głos, by głosić boską prawdę. W opowieści o stworzeniu, po tym jak Adam i Ewa zostali wygnani z Edenu, ludzkość zaczęła się rozmnażać i zaludniać ziemię. Jednak wraz ze wzrostem liczby pokoleń wzrosła także niegodziwość, a serce człowieka zwróciło się ku zepsuciu i przemocy. Jednak w środku tej ciemności jedno imię jaśnieje szczególnym blaskiem – Henoch. Księga Rodzaju 5:24 mówi nam: i chodził Henoch z Bogiem i zniknął, bo Bóg go zabrał. To zdanie, tak krótkie, a zarazem tak pełne tajemnicy, otwiera przed nami drzwi do nieznanego. Kim był Henoch? Dlaczego został zabrany? Czy był prorokiem przed Mojżeszem? A co jeśli jego życie skrywa prawdziwy początek proroctwa i dialogu boskiego z człowiekiem? W tradycji żydowskiej Henoch jest pamiętany nie tylko jako człowiek sprawiedliwy, ale także jako prorok i wizjoner. Apokryficzna Księga Henocha, tekst, który choć niekanoniczny, był głęboko szanowany i studiowany przez wczesne wspólnoty żydowskie i chrześcijańskie, opisuje Henocha jako tego, który otrzymał niebiańskie wizje i boskie sekrety.
W księdze Henocha, pierwszy Henoch 1:2 czytamy: Henoch, człowiek sprawiedliwy, którego słowa zostały dane pokoleniom ziemi, był człowiekiem błogosławionym i sprawiedliwym w oczach Boga i widział wizję świętego i nieba. Te słowa ujawniają, że Henoch nie był zwykłym śmiertelnikiem, lecz posłańcem, pośrednikiem między niebem a ziemią, prorokiem, który chodził z Bogiem, zanim Mojżesz otrzymał tablicę prawa na górze Synaj. Jeśli przeanalizujemy oryginalny tekst hebrajski, słowo użyte do opisania relacji Henocha z Bogiem to HLKH, halak, co oznacza chodzić, ale implikuje także głęboką intymność, nieustanne trwanie w komunii z Najwyższym. To chodzenie, bardziej niż fizyczne przemieszczanie się, jest metaforą życia duchowego, które prowadził Henoch. Chodził w posłuszeństwie, w objawieniu, w głębokiej komunii z boskością. I w tym chodzeniu otrzymał wizje, które uczyniły go pierwszym cichym prorokiem, zapomnianym heroldem przymierza, które jeszcze nie zostało zapisane na kamieniu. Jego życie stało się świętym tańcem z tajemnicą, manifestacją wiary, która rzucała wyzwanie ciemności otaczającej jego współczesnych. Święty Augustyn w swoich komentarzach do Księgi Rodzaju wspomina, że Henoch był prekursorem tych, którzy mieli wstąpić do obecności Boga bez przechodzenia przez śmierć, postacią obietnicy niebiańskiej zarezerwowanej dla sprawiedliwych. Orygenes z kolei twierdzi, że Henoch był żywym świadectwem możliwości osobistej i przemieniającej relacji z Bogiem, zanim Mojżesz i prawo stali się pośrednikami. Obaj ojcowie Kościoła, choć pisali wieki później, dostrzegli w Henochu iskrę proroctwa i intymność z Najwyższym, szept, który wciąż rozbrzmiewa na świętych stronach dla tych, którzy odważą się słuchać. Czy możemy zatem uznać Henocha za pierwszego proroka przed Mojżeszem? Odpowiedź, choć zasłonięta, wydaje się skłaniać ku twierdzeniu. Henoch był pierwszym, który został zabrany przez Boga, pierwszym, który według tradycji apokryficznych otrzymał niebiańskie wizje, pierwszym, który chodził z Bogiem w świecie, który już znał ciężar grzechu i zepsucia. To on, w ciszy dawnych dni, podniósł głos, by głosić boską sprawiedliwość i ostrzegać swoich współczesnych przed nadchodzącym sądem. Bo jeśli czytamy w liście Judasza w Nowym Testamencie, Judy 1, 14-15, znajdujemy bezpośrednie odniesienie do Henocha jako proroka. O nich także prorokował Henoch, siódmy od Adama, mówiąc: Oto Pan przychodzi z dziesiątkami tysięcy swoich świętych, aby dokonać sądu nad wszystkimi.
Tutaj Nowy Testament potwierdza to, co utrzymywały starożytne tradycje. Henoch był prorokiem, który mówił o sądzie i przyjściu Pana, na długo zanim Mojżesz wstąpił na górę Synaj. Ale dlaczego jego postać została zepchnięta w cień historii? Dlaczego nie czytamy o nim więcej w tekście kanonicznym? Być może dlatego, że Henoch reprezentuje duchowość, która nie pasowała do narracji prawa mojżeszowego. Jego intymne chodzenie z Bogiem, bez pośredników, bez świątyni, bez rytualnych ofiar, symbolizuje bezpośrednią i osobistą relację ze Stwórcą, co mogło być postrzegane jako zagrożenie przez instytucje religijne, które rozwinęły się później. Jego historia staje się więc przypomnieniem, że proroctwo i komunia z Bogiem nie są ograniczone do ludzkich struktur, ale mogą objawiać się w każdym sercu gotowym chodzić z Nim. A jeśli zagłębimy się jeszcze bardziej, odkryjemy, że Henoch był nie tylko prorokiem, który głosił słowa sądu i nadziei, ale także symbolem pojednania człowieka z boskością. Jego wizje opisane w księdze Henocha przenoszą nas do niebiańskich królestw, gdzie upadli aniołowie otrzymują sąd, gdzie sekrety kosmosu są objawiane, a głos Boga rozbrzmiewa jak wieczna pieśń. Henoch staje się lustrem odbijającym ludzkie pragnienie transcendencji, przypomnieniem, że w sercu stworzenia jest wezwanie, które może usłyszeć tylko ten, kto chodzi w pokorze i zdumieniu. W głosie Henocha znajdujemy korzeń proroctwa, korzeń, który sięga głęboko w samo stworzenie i wznosi się jak drzewo sprawiedliwości i prawdy. Jego historia zaprasza nas, by spojrzeć poza sztywne struktury religii i otworzyć serce na możliwość objawienia, które przekracza czas i ludzkie słowa. Bo ostatecznie to, co Henoch ucieleśnia, to wieczny taniec między ludzkim a boskim, szept ducha, który wciąż wzywa każde pokolenie, by się obudziło i chodziło z Bogiem. Kontemplując postać Henocha i zagłębiając się w zakamarki jego historii, dostrzegamy błysk boskiej obecności, który poprzedza nawet zapisane prawo. Błysk, który mówi o komunii z Bogiem, która nie potrzebowała ludzkich pośredników ani skodyfikowanych rytuałów. I to właśnie w tym szczególe odnajdujemy istotę pierwotnego proroctwa. Bezpośrednie, intymne i przemieniające doświadczenie ze Stwórcą, które wypływa z najgłębszych zakamarków ludzkiego serca i wyraża się w słowach życia i sądu, ostrzeżenia i nadziei.
Henoch pokazuje nam, że dialog z Bogiem nie jest przywilejem zarezerwowanym dla wielkich patriarchów czy znanych proroków, lecz szeptem, który może wyłonić się w ciszy duszy gotowej słuchać. Księga Henocha oferuje wizję niebiańskich wymiarów, upadłych aniołów i duchowej bitwy toczącej się poza tym, co widzialne. Mówi o strażnikach, aniołach, którzy zstąpili na ziemię i wzięli sobie ludzkie żony. I o tym, jak Henoch został wybrany, by wstawiać się za nimi przed tronem Boga. Ten epizod, choć część tradycji apokryficznej, ujawnia istotny aspekt funkcji proroczej. Bycie pomostem między boskim a ludzkim, głosem wołającym w środku niesprawiedliwości i chaosu. Henoch staje się posłańcem, który nie tylko obserwuje, ale także wstawia się, który niesie w sercu ciężar ludzkości i upadłych aniołów, przypominając nam, że proroctwo to nie tylko ogłaszanie sądu, ale także oferowanie możliwości odkupienia. W Księdze Rodzaju cisza otaczająca Henocha kontrastuje z donośnym echem jego historii w tekstach pozakanonicznych. To tak jakby Pismo, wspominając jego chodzenie z Bogiem i tajemnicze zniknięcie, zapraszało nas, by spojrzeć poza zapisane słowa, by czytać między wierszami i odkryć głębię jego relacji z Najwyższym. Bo to, co przeżył Henoch, nie może być sprowadzone do prostej biograficznej opowieści. Jego historia jest portalem, który łączy nas z tajemnicą boskiej komunii, która poprzedza wszelkie struktury religijne. Jego życie uczy nas, że prawdziwy prorok nie tylko mówi w imieniu Boga, ale żyje w intymnej komunii z Nim, chodząc ręka w rękę z Duchem na każdym kroku. Tradycja żydowska, zwłaszcza w Talmudzie i Midraszu, zbiera echa postaci Henocha jako człowieka mądrości i objawienia. Mówi się, że Henoch uczył swoich współczesnych tajemnic nieba i ziemi i że był pierwszym, który przekazał ludzkości wiedzę o niebiańskich sferach i prawach rządzących wszechświatem. Choć te teksty nie są częścią oficjalnego kanonu, ich istnienie przypomina nam, że w historii wiary są głosy, które rozbrzmiewają na peryferiach. Głosy, które, choć uciszane przez instytucje, wciąż szepczą prawdy, które rzucają wyzwanie upływowi czasu. Henoch w tym sensie reprezentuje ten głos, który wznosi się z półmroku, tę iskrę, która rozpala ogień duchowego poszukiwania poza ustalonymi granicami. W Ewangelii Łukasza 3:37, gdy opisana jest genealogia Jezusa, Henoch jest wspomniany jako część linii pochodzenia, która łączy upadłą ludzkość z obietnicą odkupienia.
Ten pozornie drobny szczegół zawiera głęboki symbolizm. Henoch nie jest odosobnioną postacią, lecz ogniwem w łańcuchu, który łączy przeszłość z przyszłością, stworzenie z odkupieniem. Jego życie uczy nas, że każde pokolenie jest wezwane, by podjąć złotą nić wiary i chodzić z Bogiem, tak jak czynił to Henoch. Bo w jego chodzeniu odkrywamy, że prawdziwe proroctwo nie mierzy się ilością wypowiedzianych słów, lecz bliskością z sercem Boga. Rozmyślając nad postacią Henocha, rodzą się pytania, które dotykają najczystszych strun naszej duchowości. Czy jesteśmy gotowi chodzić z Bogiem, nawet jeśli prowadzi to nas przez samotne ścieżki? Czy możemy jak Henoch usłyszeć głos Boga wśród hałasu świata i odważyć się głosić Jego prawdę, nawet jeśli kosztuje nas to niezrozumienie innych? Czy jesteśmy przygotowani, by przyjąć tak intymną relację ze Stwórcą, że On sam zabierze nas do swojej obecności, jak stało się z Henochem? Te pytania nie szukają szybkich ani łatwych odpowiedzi. Są zaproszeniem do głębokiego poszukiwania, do wewnętrznej podróży, która rzuca wyzwanie, by żyć naszą wiarą autentycznie i bez kompromisów. W liście do Hebrajczyków 11:5 autor stwierdza: przez wiarę Henoch został przeniesiony, aby nie zaznał śmierci, i nie znaleziono go, ponieważ Bóg go przeniósł. A przed przeniesieniem miał świadectwo, że podobał się Bogu. To świadectwo nie tylko potwierdza wyjątkowość Henocha, ale także pokazuje fundament wszelkiego proroctwa – wiarę. Bo bez wiary nie można podobać się Bogu, a bez wiary głos proroczy staje się pustym echem. Henoch uczy nas, że prawdziwe proroctwo wypływa z serca, które ufa, które chodzi z Bogiem, które nie boi się sądu ani samotności, ponieważ wie, że jego mieszkanie jest w obecności Najwyższego. A jeśli spojrzymy poza tekst biblijny i zanurzymy się w mistyczne nurty judaizmu, odkryjemy, że Henoch był utożsamiany z aniołem Metatronem, aniołem obecności, niebiańskim pisarzem, który zapisuje czyny ludzi. W Zoharze i innych tekstach kabalistycznych Metatron jest widziany jako pośrednik między Bogiem a ludzkością, strażnik niebiańskich tajemnic i przewodnik sprawiedliwych dusz. To utożsamienie Henocha z Metatronem oferuje nam jeszcze głębszy wgląd w jego rolę jako proroka.
Nie tylko mówił w imieniu Boga, ale został przemieniony w istotę niebiańską, w żywy most między niebem a ziemią. Jego wniebowstąpienie symbolizuje możliwość ludzkości, by wznieść się, przekroczyć cielesność i przyjąć boskie światło. To połączenie między Henochem a Metatronem przypomina nam, że proroctwo nie jest jedynie darem przyznawanym nielicznym wybranym, lecz uniwersalnym wezwaniem dla wszystkich, którzy pragną chodzić z Bogiem. Bo ostatecznie każdy z nas jest powołany, by być prorokiem w swoim życiu, by być głosem sprawiedliwości, posłańcem nadziei i odzwierciedlać boskie światło w świecie spragnionym prawdy. Henoch uczy nas, że proroctwo zaczyna się w sercu, w tej tajemnej przestrzeni, gdzie głos Boga szepcze do naszej duszy: chodź ze mną. I to wezwanie, choć osobiste, ma moc przemienić świat. Tak więc, kontemplując Henocha jako pierwszego proroka przed Mojżeszem, odkrywamy nie tylko postać historyczną, lecz archetyp duchowy, który rzuca nam wyzwanie, by na nowo odkryć prawdziwe znaczenie proroctwa. Zaprasza nas, by uwolnić się od sztywnych struktur i otworzyć serce na tajemnice, odważyć się chodzić z Bogiem w ciszy i samotności, ufając, że On objawi nam swoje sekrety w odpowiednim czasie. Bo jak uczy nas Henoch, proroctwo to nie tylko słowa, lecz życie, nie tylko ogłaszanie, lecz przemiana. A w tej podróży odkrywamy, że głos Boga nie zawsze rozbrzmiewa w grzmocie piorunów czy płonącym ogniu, lecz często objawia się w szepcie łagodnej bryzy, w ciszy duszy, która szuka w codziennym chodzeniu ze Stwórcą. Henoch przypomina nam, że ten szept jest wciąż żywy, czeka, aż go usłyszymy i podążymy za nim, tak jak on to uczynił. Czy jesteś gotów chodzić z Bogiem jak Henoch? Czy jesteś gotów odkryć proroka, który mieszka w tobie? Tak więc, kontemplując postać Henocha jako pierwszego proroka przed Mojżeszem, odkrywamy, że droga wiary nie jest sztywną strukturą, lecz tańcem między człowiekiem a boskością. Jego historia zaprasza nas, by spojrzeć w głąb siebie, odkryć, że każdy z nas nosi w sobie iskrę proroctwa. Bo jak Henoch jesteśmy wezwani, by chodzić z Bogiem, słuchać Jego głosu w ciszy i głosić Jego prawdę z odwagą. Co myślisz o tej tajemnicy? Chcemy poznać Twoje refleksje.